Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy y, brzydką pogodę, za oknem szaro i od czasu do czasu popaduje deszcz, czyli klasyk. Jak ja mam wolny weekend, no to niestety pogoda pod psem. Dzisiaj y, mam taki dzień organizacyjny. Y, pierwszym z najważniejszych y, terminów to jadę do mojej znajomej Gabi, która mnie rozlicza z podatku. Tu w Niemczech, z tego co słyszałam od moich znajomych, nie ma jakiegoś terminu, do kiedy trzeba się rozliczyć. Niektórzy nawet rozliczają się raz na trzy lata. No firmy myślę, że y, mają na innych zasadach, ale mnie to nie dotyczy, nie mam żadnej firmy, więc mi to obojętnie. Później chyba skoczę na jakieś małe zakupy spożywcze, jakieś gotowanie. Zobaczymy, jak ten dzień przebiegnie, więc zapraszam na tego vloga ze mną.
Jak już wcześniej widzieliście, byłam na zakupach w Aldim. Byliśmy też w Wasgau, ale już nie nagrywałam, bo było pełno ludzi. Takie małe y, zakupki, pieczarki, truskaweczki, y, sok warzywny z kiszonej kapustki, łosoś, orzeszki. Y, tutaj mam też mąkę bezglutenową, mam zamiar piec y, chlebki. Mięsko na jutrzejszy obiad, ale co najważniejsze, zobaczcie tutaj e, słodkości z Polski, to wziąłem dla Saszy i tu najważniejsze kabanoski, szyneczki, e, a tu nie, tu jest boczuś, proszę, jaki piękny i dwie szyneczki, no coś dobrego. A tu jeszcze mam, mm, jak to mówią, kiełbaska w słoiku i chrzan z żurawiną. No, to na pewno będzie dobre. I to by było tyle z moich zakupów. A, i dostałam nową orchidejkę. Mam nadzieję, że ta tym razem będzie żyć. Żadnych, żadnego robactwa nie będzie. Dobrze, obiadzik był dobry. Już wróciliśmy. Tu teraz czeka kawusia. No i czekała na mnie paczka. Jak już widać, z książkami. Pierwsza z nich jest to książka Być tak naprawdę. Od grzecznej dziewczynki do wolnej kobiety, która idzie gdzie chce.
Jest to książka o drodze do wolności, swobody, samoświadomości, a także o walce z własnymi demonami. To książka o wspomnieniach i emocjach, o bólu, prawdzie i sile, ale też o radości, szczęściu i szczerym zachwycie życiem. Słyszałam o tej książce dobre opinie. Może któraś z Was już ją czytała, to dajcie znać w komentarzu, czy jest naprawdę tak dobra, jak o niej mówią. Druga książka, proszę bardzo, tytuł przykuwa wzrok, sami przyznajcie. Bardzo mnie zaintrygowała, dlatego ją zamówiłam. Jest to książka Miej, i tutaj piękne słowo, które widzicie, będzie Ci dane, o trudnej sztuce odpuszczania. Przepracowanie, zmęczenie, niedospanie, permanentny stres, znasz te stany. No, chyba każdy zna. Nie znajdzie się nikt, kto by na ten temat nie miał nic do powiedzenia. Druga książka jest tej samej, trzecia, przepraszam, książka jest tej samej autorki. Też tytuł przykuwa wzrok. Emocje zadbane i masz, i tu znowu ten piękny wyraz, o trudnej sztuce radzenia sobie z uczuciami. Dogadaj się najpierw ze sobą, potem z innymi ludźmi i wreszcie odzyskaj święty spokój. I to też są święte słowa, mogę powiedzieć. Każdy chce z nas jak najlepiej wypaść w pracy, przed szefem, przed koleżankami. Stara się zadowolić męża, dzieci, swoje środowisko, a zapomina o sobie. Myślę, że naprawdę te książki będzie się fajnie czytało i będą bardzo ciekawe. A może te, którąś z tych dwóch też ktoś z Was już czytał? Dajcie znać. Bardzo mnie interesuje Wasza opinia. A jeśli nikt z Was nie przeczytał, dam znać po przeczytaniu tych książek, co o nich myślę. Dobra. <clears throat> Na razie to tyle. Lecę do kuchni rozpakować parę rzeczy i przygotowywać co nieco na wieczór do jedzenia. A tak się golonka prezentuje przed upieczeniem. Teraz trzeba poczekać na efekty.
No i golonka jest już gotowa. Troszkę skórka mi tu pękła, ale to nic. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, bo golonka była e, pieczona w piwie. Także aromacik jest em, fantastyczny. No i mam nadzieję, że Saszy będzie smakować. No, spróbowałby powiedzieć, że jest niedobre. Dobrze, moi kochani, kolacyjka zjedzona, goloneczka podobno wyszła przepyszna. Teraz czas na relaks. Obejrzymy dalej drugi sezon Wikingów. Coś od życia się należy po tym drepcianiu przez cały dzień. Będę się już z Wami żegnać. Dziękuję za oglądanie tego vloga, że byliście razem ze mną. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie to zróbcie. Łapeczki w górę. Czekam na Wasze komentarze. I widzimy się w przyszłym vlogu. Cześć!